Szanowni Państwo, no, żałuję, że pan komisarz tak niewiele czasu, tak niewielą ilością czasu dysponuje, bo pół godziny na najważniejszą władzę w Polsce, bo jesteśmy tutaj przedstawicielami suwerena, to rzeczywiście mało, żeby dyskutować o raporcie, który ma około stu stron i, i rzeczywiście zgadzam się z przewodniczącymi, że jest bardzo tendencyjny i pojawia się w nim wiele nieprawdziwych rzeczy, ale chciałem, o tym pewnie na pewno będzie jeszcze wiele mowy, ale chciałem skupić się na aspektach, które się w tym raporcie nie znalazły i co dodatkowo gdzieś jednak budzi we mnie takie poczucie, że jest on jednak zrealizowany na zlecenie pewnych grup politycznych, a nie jest to raport rzetelny. To znaczy nie dostrzega ten raport i, jak rozumiem pan komisarz, tendencji w Europie, bardzo niebezpiecznych tendencji, z którymi mamy do czynienia z, od wielu lat, takich jak narastający antysemityzm zarówno we Francji, jak i w Niemczech. Ja mogę posłużyć się cytatami, e, mogę się posłużyć cytatami takimi jak François Kalifata, przewodniczącego Rady Reprezentacyjnej Instytucji Żydowskich we Francji, który w zeszłym roku mówił, że we Francji antysemityzm jest tak silny, że, że jeżeli nic się nie zmieni, to wystarczy tylko jedno pokolenie, a we Francji nie będzie już Żydów. W Niemczech publiczne rządowe organy też podają, że incydentów antysemickich jest każdego roku coraz więcej. W zeszłym roku było ich najwięcej od dwudziestu lat i to się też potwierdza z moimi kontaktami ze społecznością żydowską w Polsce, z Jakubem Szadajem, chociażby znanym społecznym działaczem żydowskim, polskim opozycjonistą z Gdańska, który mówił, że od wielu lat obserwuje się migrację Żydów z Francji i Niemiec właśnie do Polski jako do państwa tolerancyjnego, otwartego i bezpiecznego. A ja nie zauważyłem w tym raporcie, panie komisarzu, ani jednego zdania na temat narastającej fali antysemityzmu w Europie. Jestem zdziwiony, bo wydaje mi się, że w kontekście praworządności to jest właśnie poważne zagrożenie, przed którym staje w tej chwili Europa. Podobnie jest z atakami na katolików. To te same procesy dotyczą generalnie ludzi wierzących w Europie Zachodniej i niestety również, jeżeli chodzi o atak katolików w Polsce. I tutaj pan komisarz powinien o tym wiedzieć, być może o tym nie wie, że o tych protestach, które pan komisarz w swoim raporcie opisał jako protesty pokojowe, które doprowadziły pod wpływem również polityków polskiej opozycji, przede wszystkim Platformy Obywatelskiej, do wychodzenia rzeczywiście dziesiątek tysięcy ludzi na ulicę.
Panie pośle, proszę kończyć.
To doprowadziło do tego, że dochodziło do ataków na księży katolickich, na katolików, na kościoły.
Proszę kończyć, tak ustaliliśmy minutę.
Zdemolowano również moje biuro poselskie. Niektórzy politycy również znajdujący się na tej sali jeszcze miesiąc temu mówili, grozili o tym, że należy opiłować katolików, jeden z posłów tutaj obecnych tak mówił z Platformy Obywatelskiej, i pozbawić ich praw. Tydzień temu zamordowano księdza, który po prostu spacerował po swoim mieście Siedlce. Ja nie zauważyłem tych zagrożeń w tym raporcie.
Dobrze, czas, czas.
Dlatego, panie komisarzu, proponowałbym, aby jeszcze pan komisarz dokonał być może post factum pewnej oceny zjawisk, których pan do tej pory nie zauważył, a które są rzeczywiście niebezpieczeństwem dla przyszłości Europy.
Panie Przewodniczący, minęły właśnie trzy minuty. Panie Przewodniczący, minęły właśnie trzy minuty.
Bardzo dziękuję.
Tak, ale to były bardzo ważne.